Polski astronauta Sławosz Uznański-Wiśniewski zakończył siedemnastodniową misję na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, wracając na Ziemię w ramach misji A X cztery. W trakcie pobytu na stacji przeprowadził trzynaście eksperymentów naukowych i trzydzieści pokazów edukacyjnych, promując naukę i współpracę międzynarodową. Powrót kapsuły CrewDragon Grace rozpoczął się dzisiaj około godziny trzynastej piętnaście. Lot astronautów ma trwać około dwadzieścia dwie godziny. We wtorek około godziny jedenastej trzydzieści polskiego czasu w Pacyfiku niedaleko wybrzeża Kalifornii nastąpi wodowanie kapsuły. Po lądowaniu astronauta przejdzie program regeneracji w niemieckiej kolonii. Misja, kosztująca Polską Agencję Kosmiczną około sześćdziesiąt pięć milionów euro, jest postrzegana jako inwestycja w rozwój nauki i technologii. Uznański-Wiśniewski podkreślił znaczenie I S S jako symbolu międzynarodowej współpracy. Jego powrót stanowi ważny krok dla polskiego sektora kosmicznego, otwierając nowe możliwości na przyszłość.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.